Cześć, tu Ekokreatywna. Idę teraz, słuchajcie, do Katowic. Jestem w Katowicach właściwie. Idę do lumpeksów w okolicy samego centrum, bo jestem naprzeciwko dawnego dworca na ulicy... Jaka to ulica? Nie znam ulic w Katowicach, słuchajcie. Stawowa, no czyli samo centrum de facto. Zaraz zobaczymy się w jednym z lumpeksów. Pierwszy sklep to będzie Pewex. Słuchajcie, to jest pierwszy sklep, do którego zachodzę w centrum Katowic. Słuchajcie, no niestety ten Pewex okazał się porażką. Nie chcę Was zniechęcać, bo być może Wam się spodoba, ale jak dla mnie to tam totalnie nic nie ma takiego interesującego mnie, bo są tutaj głównie rzeczy sieciówkowe, dużo nowych rzeczy z metkami, ale 95% to poliester, w związku z tym idę dalej, bo niestety nie udało mi się tutaj niczego zakupić. Lecimy. Słuchajcie, myślałam, że Kraków jest drogi, ale <laughs> zaskoczyły mnie Katowice totalnie. Mały kawałek ciasta z kruszonką, 24 zł plus kawa 19. Tu nawet nie można tego nazwać lunchem, więc idę poszukać trochę czegoś bardziej rozsądnej cenie, bo co innego jakby to był jakiś obiad. Lecę coś zjeść i idziemy do kolejnego lumpeksu. No i Tekstylowo w samym centrum.
Jestem w sklepie już tutaj i jak zwykle poszłam na torebki i buty. Piękna torebka, która wyglądała jak taka stara księga i cała była ze skóry w stanie naprawdę idealnym. No naprawdę bardzo mi się to spodobało, było mega oryginalne. Tutaj widzicie takie buciki też naprawdę świetne, zamszowe ze skórki z małym obcasikiem, które były na mnie dobre. Bardzo fajna kopertówka, ale trochę podrapana i tutaj się troszkę bałam, że nie da się tego za bardzo naprawić. A tutaj mamy piękną skórzaną torbę w dwóch odcieniach brązu. Naprawdę piękna skóra i torba jest jak nowa i w środku, i na zewnątrz. Wiecie co, no oczywiście te torby kosztują około 30 do 40 zł, więc no wiadomo, że to nie jest aż tak tanio. Natomiast naprawdę w super stanie, więc myślę, że warto nawet takie skórzane torby za tą cenę zakupić. Oczywiście, które będą dostępne później. Tutaj też jest bardzo fajna torba, której jednak nie wzięłam, ponieważ jak zaraz zobaczycie, tam miała troszkę wytarty dół. No i to już do końca mi się nie podobało. Miała natomiast bardzo fajne wykonanie, fajny rodzaj skóry, taka miękka też, ale jakościowa skóra i fajne wszystkie te okucia i tak dalej w bardzo ładnym kolorze. Także o, tutaj widać było właśnie, że taka była przytarta i to już Trochę za bardzo przytarta, bo jak to jest jakiś tam kolor, to można zawsze trochę przyczernić, troszkę tam wypastować i tak dalej. Tutaj jest piękna włoska torebka ze skóry również, w ślicznym kolorze i fajnym rozmiarze. Słuchajcie, to jest zamsz naturalny, bardzo czyściutka, naprawdę super, super torba i bardzo ładny odcień tego popielatego koloru. Tutaj były też sneakery od Ryłko ze skóry, całkiem fajne, w beżowym kolorze, trochę za duże na mnie. Wiecie co, no jednak nie były tak nowe w środku, więc ja, jak wiecie, kupuję tylko buty naprawdę w stanie nowym, praktycznie nienoszone, no bo jednak taką mam politykę, tak uważam. A tutaj poszłam sobie na pięterko, gdzie są sukienki i inne ciuchy. I wierzcie lub nie, ale przejrzałam chyba z 500 sukienek i większość tego była poliestrowa. Ze dwie sukienki, które mi się podobały, były niestety zafarbowane i miały wady, więc nic nie udało mi się kupić w tak ogromnej ilości sukienek. To świadczy o naszym, słuchajcie, rynku. Tutaj była jedna dość fajna sukienka, ale też miała jakąś tam wadę. Chyba była rozpruta właśnie. <clears throat> Świadczy to o naszym rynku po prostu ubrań, jak słabe są teraz rzeczy. No. Tutaj wybrałam jedną fajną bluzkę. Bardzo podobała mi się deseń tej bluzki, kolor taki jasny beż z takimi pastelowymi kropeczkami i fajna długość. Tu była jeszcze jedna fajna bluzka też z bawełny.
Cześć, słuchajcie, tuż obok sklepu, w którym byłam, jest bar mleczny. I jem sobie obiadek za 19 zł, więc super. Cały obiad jest tańszy od tego nieszczęsnego ciastka w barze, które nawiasem mówiąc było po prostu zwykłą bułką drożdżową z kruszonką. Ale wybaczam już to i jem szybko to pyszne danie i zobaczymy się w jeszcze jednym lumpeksie dzisiaj, bo tylko tyle zdążę przed koncertem. A idę na koncert katowicki Santander, Letnie Brzmienia oczywiście z Wiktorem. To już przez jakiś czas ostatni koncert, bo będę miała swoje zajęcia i koncerty teraz i już nie będę mogła być obecna na ich. Także na razie. Do zobaczenia później. A, jeszcze jedna rzecz. Torebka, która mi się bardzo podobała, taka, co wyglądała jak manuskrypt stary. No niestety nie miała metki, więc pani ją wyceniła na 50 zł, więc wiecie co? Mimo że naprawdę mi się podoba, to jednak no niestety musiałam zrezygnować z tej torebki, bo no trudno. Takie zasady to takie zasady, ale uważam, że za taką małą torebkę, jeśli miałabym ją jeszcze sprzedać, no to trochę była wygórowana cena.
Słuchajcie, idę do Textile House teraz, czy Textile House, nie wiem, jak to się czyta. Zdaje się, że niestety muszę przejść, a może spróbuję na skróty. W każdym razie powiem Wam, że no pierwszy second hand mnie zszokował. Nie miałam tam czasu i też był hałas, żeby tak mówić dużo, ale byłam w szoku, że w tak centralnej lokalizacji jest tak marny sklep. Być może tam normalnie są lepsze rzeczy, ja po prostu trafiłam źle. Nie mówię, że zawsze tam tak jest, ale tam jest praktycznie wszystko z sieciówek i to takie naprawdę sztuczne poliestry. No, byłam mega rozczarowana. No i zobaczymy, co w Textile House. To jest sieciówka, więc można się spodziewać tego samego, co wszędzie pewnie. Ale zobaczymy. O, udało mi się znaleźć takie przejście. O, typowo katowickie moim zdaniem, pod spodem. <laughs> Będę szybciej na miejscu. Także idziemy zobaczyć, co tam jest. Tak to tu wygląda. Co to za ulica? Chorzowska. Okej, no to Chorzowska, obok Food and Wine.
Słuchajcie, w Textile House nowy towar był, więc naprawdę ceny były no naprawdę wysokie, <laughs> powiedzmy sobie szczerze. Sukienki od 60 do 90, nawet 100 zł, zależnie oczywiście od sukienki, od firmy i tak dalej. Kilka tutaj sukienek, jak widzicie, mierzę, fajnych, naprawdę fajnych, nie mogę powiedzieć, same fajne materiały, bo tutaj było z czego wybierać, nie były same sztuczne, tak jak było gdzie indziej. Bardzo fajną lnianą koszulę też. No niestety te ceny, jak na przykład na koszulę, to dla mnie już były za wysokie. Spodenki z lnem i bawełną z mango też świetne, ale naprawdę drogie. Słuchajcie, więc takich zwykłych rzeczy postanowiłam nie brać. Natomiast tutaj jest przepiękna spódnica, którą na pewno zobaczycie w następnym odcinku, zmierzymy. Ona jest z jedwabiem w pięknym, naprawdę pięknym kroju i kolorze. Także wow, na mnie za duża. Fajna sukienka z bawełny w super kolorystyce. No niestety też nie wzięłam tej sukienki. Była też troszkę dla mnie za droga. A tutaj już w domu mierzę, bo oczywiście skasowałam sobie niechcący jeden filmik. Taką sukienkę naprawdę super marki. Opowiem Wam oczywiście już o niej, o wszystkich szczegółach, co to jest, jak to się nosi następnym razem. No i jeszcze kupiłam dwa piękne paski. Tutaj jest taki vintage pasek z cudowną klamrą w stylu takim trochę art deco, z taką dziurką od klucza na środku. Naprawdę mega mi się spodobał. No i paski oczywiście też były bardzo drogie, jak na paski. Tutaj mamy pasek Skind, przepraszam. Piękny kolor, przepiękny kolor.
Jestem po zakupach, no i z bólem serca musiałam zostawić trochę rzeczy, które mi się bardzo podobały. No ale no nie da się wszystkiego kupić, zwłaszcza że w tym Textile House jest bardzo drogo. Sukienki są tak do 90 zł, znaczy bardzo drogo, jak na lumpeks. Oczywiście te sukienki niektóre są tyle warte, natomiast wiecie, ja robię zakupy trochę dla siebie, ale też trochę do sprzedania, no więc musi być to jakaś cena, która <laughs> jest dla mnie po prostu opłacalna. No i coś kupiłam, zobaczycie w następnym filmiku, co kupiłam, co się udało. Jestem już przy autku. Słuchajcie, pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że ten krótki filmik o lumpeksach w Katowicach, część pierwsza, Wam się podobał. I będę na pewno kiedyś robić kolejną część tego filmu, czyli znowu przyjadę do Katowic zrobić zakupy. No ale muszę mieć większe fundusze, bo już widzę, że w Katowicach nie przelewki z cenami. Także kochani, jestem i tak zadowolona, bo naprawdę kupiłam rzeczy mega premium, o co mi też chodziło. Pozdrawiam Was serdecznie jeszcze raz i do zobaczenia w kolejnym filmie.